Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie na kolejnym filmiku z Polish F1 Series.
Gra.
Jesteśmy w Meksyku, jest to przedostatnia runda mistrzostw w lidze Polish F1 Series.
Dwa Racing Pointy w top 3. No widzowie, lecimy. No to już.
Jak widzicie, takie są wyniki kwalifikacji.
Kensy z pole position 12,350, akurat miał najbardziej
Kensy, Stachulec, Kamil Komoń, Daniel Kensy złożył fantastyczne kółko w Q3, a ja nie brałem udziału w kwalifikacjach ze względu na to, że zebrałem za dużo punktów karnych w sezonie i dostałem po prostu znowu bana na kwalifikacje do tej rundy akurat przez ten incydent tam z Tomkiem Poradziszem w USA.
Dobra, lecimy. Problemem będzie naprawy. Początek będzie ciężki, bo wielu kierowców przede mną jest dosyć szybkich, jak Szymański, Tytyj.
Dlatego obserwowałem tylko kwalifikacje i będę startował do Meksyku z P20, z ostatniego miejsca.
Odrobić oni chyba softów, a będą stopować na medach.
No i zobaczymy, czy jestem w stanie wznieść się na wyżyny i zakończyć wyścig na bardzo dobrym, punktowanym miejscu, a może nawet lepiej.
Yeah, sure. Yeah.
Będziemy oczywiście cisnąć. Strategia na ten wyścig to będą dwa pit stopy, ze względu na to, że tutaj właśnie to jest chyba jedyny tor, na którym, no może oprócz Kanady, na którym te dwa pit stopy dają przewagę szybkości po prostu na przestrzeni całego wyścigu. I będziemy startować na medach, a potem dwa stinty czekają nas na softach. Tutaj jeszcze szybko setup pokazywałem, jak ktoś chce, to sobie niech zrobi screenshota. 2,8 skrzydła, także niski dosyć docisk oraz wysoki z tyłu, ze względu na to, żeby tutaj mieć przyczepność na wyjściach z zakrętów.
Let's go.
No tu jest potrzebna trakcja. Tor trochę podobny do Kanady, jeśli chodzi o ustawienia i oraz charakterystykę toru. No dobra, będziemy zaraz zaczynać wyścig, bo jak dojadę tutaj na swoje pole startowe, to od razu będą światło, bo jestem ostatnim zawodnikiem, który będzie tutaj się zatrzymywał na polach startowych. No i będziemy ruszać. Zobaczymy, czy już na starcie tutaj uda nam się zyskać jakieś pozycje. 5 świateł. No i ruszamy. Musimy odbijać od razu w prawo ze względu na to, że Ziemia 21 po prostu tutaj nie wystartował jako człowiek, tylko wystartował jego bot.
I have to avoid him.
No i przez to straciliśmy dystans do reszty stawki, ale tak naprawdę to nie jest ważne. Ważne jest teraz, jaką linię obierzemy tutaj w tym kotle całym, który powstanie w tej pierwszej szykanie. Po zewnętrznej tutaj objeżdżamy Żubrowskiego, zyskujemy jedną pozycję. Przed nami tam się dzieją cuda, skrzydła latają wokół nas, no i tutaj wielki, wielki syf powstaje na torze.
What's happening? Oh, that's a big mess. Oh.
Jadą czterech w jeden zakręt. My po zewnętrznej, to jest najbezpieczniejsza droga. No i udaje się dzięki temu zyskać aż 4 pozycje na jednym zakręcie. I teraz po zewnętrznej objeżdżamy Brzoskwinie. Mamy o wiele większą trakcję na wyjściu. Tam z tyłu ktoś wyspinował na trawie. No i już jesteśmy na 13 pozycji. I teraz bardzo szybko tutaj zbliżamy się do Krutula i Mrochema. Mrochem bardzo wolno przejeżdża tę sekwencję szybkich zakrętów, przez to jego wyjście jest fatalne i my zyskujemy na to. Może tutaj zanurkujemy? Nie, odpuszczamy, nie warto, to jest zbyt szybki zakręt. Ale teraz przed nami bardzo wolny zakręt i szeroki. Dajwujemy od wewnętrznej.
Wywieźliśmy Krutula, który od razu dostał karę 6 sekund za ścinanie, no to takie mocne ścinanie zakrętu, no i przez to Krutul tutaj się pokarał. No i teraz bez problemu go wyprzedzimy na prostej. Krutul tutaj nie walczył ze mną, odpuścił, no ale zyskaliśmy ile? Z 20 na 11 lokatę w przeciągu jednego okrążenia. Naprawdę ten start był fantastyczny w naszym wykonaniu. No i teraz możemy naprawdę przycisnąć. Wiem, że mam dobre tempo wyścigowe, dobry setup na wyścig, jeśli chodzi o zarządzanie oponami, więc trzeba to teraz wykorzystać. No i będę mógł to wykorzystać, bo jestem w dobrej pozycji. Przechodzimy do okrążenia numer już 4. Teraz zabieram się za mojego teammate'a na ten wyścig, Bartosza Mikodę. Zastępuję Tomka Poradzisza, który już wycofał się z po prostu tych dwóch ostatnich wyścigów, bo zdobył mistrzostwo. No i jesteśmy na 10. miejscu, czyli już punktowana pozycja przed nami Patryk JD i kilku kierowców na medach, którzy startowali. Wypych Szymański, Szymański nie Wypych, Bobrowicz, Kamil Komoń tam jeszcze z przodu. Dojeżdżamy do Patryka JD na piątym okrążeniu, na końcu piątego okrążenia i powinniśmy też bez problemu go wyprzedzić, bo Patryk tutaj nie walczył, nie wykorzystywał swojej baterii do obrony. My teraz też już odpuściliśmy wykorzystywanie baterii. Idziemy bok w bok, no nie chcę używać po prostu baterii, żeby się nie zużywała. No i dzięki temu po prostu zaoszczędziliśmy trochę więcej baterii niż gdybyśmy używali cały czas systemu overtake, żeby wyprzedzić całkowicie Patryka. No i przed nami jest Szymański na softach. Te softy w tym momencie, jak zobaczycie, bo już jesteśmy pod koniec szóstego okrążenia, no nie dają rady. Szymański zjeżdża do alei serwisowej. Softy bardzo, bardzo szybko się zużywają, szczególnie na tym pierwszym stincie, kiedy jedzie się na użytych softach z kwalifikacji. Także kierowcy już na szóstym zjeżdżali, na siódmym. No i teraz przechodzimy do dziewiątego okrążenia i na tym okrążeniu czułem, że troszeczkę jestem przytrzymywany przez Wypycha i przez resztę stawki przede mną, bo jeździmy takim w pociągu za kierowcami, którzy są jeszcze na softach. No i próbowałem tutaj Wypycha jakoś dojechać na tej prostej, ale razem po prostu używaliśmy ERS-u. Nie było łatwo wyprzedzić Wypycha, bo po prostu chciał się bronić w tej sytuacji. I znowu teraz na wyjeździe mamy o wiele większą trakcję. Wypych ma mniej ERS-u, bo świeci się lampka i znowu będę próbował nurkować tutaj teraz po wewnętrznej, ale Mateusz świetnie parkuje swój bolid, nie jestem w stanie opóźnić wystarczająco hamowania, nie jestem w stanie wyjść przed niego. No i tutaj na wyjściu też <laughs> zabrakło trakcji, obaj się ślizgaliśmy, bok w bok po prostu wychodziliśmy, zarzuciło nas, no i się nie udało tutaj wyprzedzić Mateusza, no bronił się dzielnie, no próbowałem tutaj go wyprzedzić, ale się nie udało, zużyłem przez to troszeczkę mojej baterii, no i muszę po prostu teraz Przyszykować się na następne okrążenie. No tam przed nami ten kierowca Renault, on jest bardzo wolny w tej sytuacji, bo ma już bardzo, ale to bardzo zużyte te softy, więc on prawdopodobnie na tym okrążeniu już zjedzie do alei serwisowej. I tak właśnie robi i zrobił to też Jakub Rzeszut, dzięki czemu teraz na prostej startowej bez problemu wyprzedzę Mateusza Wypycha, mimo tego, że będzie miał system DRS, ale nie ma nikogo przed sobą, więc nie ma tunelu aerodynamicznego i też chyba Mateusz już też spasował w tym momencie i nie chciał dalej walczyć ze mną, tak mi się wydaje. No i przede mną teraz będzie jeszcze Wojciech Bobrowicz i Kamil Komoń, to są jedyni kierowcy, którzy jeszcze są na medach, bo pierwszy jedzie Piotr Stachulec, który jest na softach. No i Piotrek Stachulec sobie już zjechał kilka okrążeń temu i teraz w końcu dogoniliśmy Wojtka Bobrowicza i lądujemy na drugim miejscu. Przed nami jest tylko Kamil Komoń. Kamil Komoń startował na medach, więc on ma bardziej użyte te medy od nas o 2-3 okrążenia. My mamy świeżutkie w porównaniu do niego. No i teraz złapaliśmy drugiego już warninga, więc musimy się pilnować. Przechodzimy do okrążenia numer 15. Kamil Komoń zjechał dwa okrążenia przed nami i my zjeżdżamy do alei serwisowej razem z Wojtkiem Bobrowiczem, który trzymał się nas na granicę sekundy, kiedy ja go wyprzedziłem przez te kolejne 2-3 okrążenia. Teraz zmieniamy na softy. Kamil Komoń tam widzicie na szóstym miejscu, on nas wyprzedzi, no tutaj dużo podcinka daje, więc mieliśmy do niego stratę 2,5 sekundy i teraz ta strata będzie o wiele większa, bo zjechaliśmy dwa okrążenia po nim.
I told you I will be behind him.
Jest daleko z przodu Kamil Komoń, a my wyjeżdżamy w fatalnym miejscu, bo my przedłużyliśmy dosyć stint i wszyscy, którzy zjechali przed nami, mimo że ich wyprzedziliśmy na torze, to oni odzyskali swoją pozycję, no i już są przed nami znowu, więc musimy na nowo ich po prostu tutaj wyprzedzić.
That's so fucking bad. We lost so many positions.
No będziemy korzystać z przewagi świeżości opon. No i przechodzimy do końca tego okrążenia wyjazdowego i złapaliśmy Szymańskiego, który już jest na medach mniej więcej 7 okrążeń, bo zjechał na szóstym, to nawet 10, więc on jest po prostu teraz bardzo łatwym kąskiem, nie ma przyczepności tyle, co my mamy na tych świeżutkich softach i teraz nawet na wyjściu z ostatniego zakrętu już byliśmy bok bok z nim, więc bez problemu wyprzedzamy kierowcę Williamsa. I teraz przed nami Wypych, Mikoda. Oni są na bardziej użytych softach od nas o 2-3 okrążenia, więc to jest duża przewaga na tym torze. Powinniśmy to jakoś wykorzystać, ale właśnie, tu jest wielki pociąg przed nami.
Insane. The traffic.
Wielki pociąg, więc w pociągu o wiele ciężej się wyprzedza, bo każdy może używać systemu DRS. Mamy rekord w pierwszym sektorze, ale dzięki temu, że mamy system DRS, mogliśmy używać na tej wielkiej prostej oraz oczywiście mieliśmy przyczepność <laughs> w oponach.
Jesteśmy prawdopodobnie teraz najszybsi na torze, ale ciężko to wykorzystać, kiedy masz taki wielki pociąg przed sobą, który prowadzi kierowca Renault.
Yeah, I know. They are so slow.
Ale jak widzicie, w zakrętach bardzo blisko jestem tych wszystkich kierowców, bo oczywiście no, ta przewaga tych opon jest ogromna. No i zobaczymy zaraz na wyjściu na prostą, tam Kuba Rzeszut walczy z Bartoszem Mikodą, bo Mikoda tam go mocno kąsa na softach, no Rzeszut jedzie na medach już użytych, już tak chyba 10 też okrążeń jak Szymański.
Defense is shit.
Teraz wychodzimy na tą prostą i mamy potężny slipstream, tunel aerodynamiczny za całą stawką kierowców. Wypych, jak widzicie, flaszuje jego lampka, czyli to znaczy, że już jest poniżej 10% ERS-u. My mamy więcej ERS-u niż ta cała stawka wokół nas. Jedziemy po wewnętrznej i trzech naraz. Ledwo co prawie wyrobiliśmy się, nie wjechaliśmy w Rubciaka i trzech naraz porobiliśmy na hamowaniu.
Fuck yeah.
Zrobiliśmy potężnego dive'a. Musiałem zaryzykować, bo nie chciałem zostać za nimi na kolejne 2-3 okrążenia. I dzięki temu, że zaryzykowałem, już w tym momencie jestem 3 pozycje do przodu i nie będę musiał się męczyć na kolejne okrążenia po prostu. I tylko przede mną jest kierowca Renault, którego bez problemu zaraz wyprzedzimy, bo mamy ogromną przewagę opon. On nie ma nikogo przed sobą, więc będzie bardzo łatwym kąskiem na tej prostej, bo ja będę używał systemu DRS, on nie będzie mógł używać. No i też nie używa baterii, bo wie, że już nie ma szans w tej walce, więc odpuścił rywalizację. Więc z łatwością wychodzimy na piąte miejsce. Przed nami jest Żubrowski, Kamil Komoń, on już 7 sekund jest przed nami dzięki tej podcince, ale on ma o 3 okrążenia starsze opony, więc to będzie na nasz plus tutaj działać.
Nice race.
Przejeżdżamy do okrążenia numer 20, to jest okrążenie po tym, jak wyprzedziliśmy Rubciaka i Żubrowskiego.
Very slow. Honestly, like AI said
W przeciągu okrążenia dogoniliśmy, on miał 4 sekundy przewagi i zobaczcie, jak on wolno jedzie. Ja myślałem, że on jakby jedzie jakby bot ustawiony na 50% AI, wiecie, bo tak strasznie wolno jechał ten stint. Nie wiem, czy miał jakieś tam problemy, ale w 4 sekundy odrobiliśmy w jedno okrążenie. No i tylko przed nami jest Kamil Komoń, Daniel Kęsy oraz Piotrek Stachulec. Kamil Komoń 5,5 sekundy, ale będziemy odrabiać stopniowo do niego. Daniel Kęsy oraz Piotrek Stachulec są na medach, więc do nich jeszcze szybciej będziemy odrabiać, ale czeka nas jeszcze jeden pit stop i prawdopodobnie my wszyscy skończymy na softach na ostatnim stincie, więc się to wszystko wyrówna. Przechodzimy do okrążenia numer 25. Kamil Komoń zjechał do alei serwisowej okrążenie wcześniej, więc znowu ucieknie nam na kilka dobrych sekund, no bo podcinka bardzo dużo tutaj daje, ale my robimy podcinkę na Danielu Kensu? <laughs> Na Kensym. Zbliżyliśmy się do niego na 2,5 sekundy, a mieliśmy stratę około 7 sekund w momencie, kiedy wyprzedzaliśmy Żubrowskiego, więc spokojnie powinniśmy teraz wyjechać przed Kensym, jak raczej on wyjedzie za nami. Jak zjedzie, wyjeżdżamy teraz za Żubrowskim, który nie wiem, czy on był w alei serwisowej, czy czy nie, czy po prostu tą całą przewagę mieliśmy, nie wiem, nie mam pojęcia, <laughs> jak to się stało.
Kuźwa.
Ale znowu będziemy musieli wyprzedzać kierowcę Ferrari. Jak widzicie, cały czas dublujemy jakiegoś ducha, to jest właśnie Ziemia, który tam na starcie nam przeszkodził. No i przechodzimy do końca okrążenia 26 i początek 27 okrążenia. Bez problemu oczywiście wyprzedzamy Żubrowskiego i też wyprzedziliśmy Daniela Kensego, który wyjeżdża właśnie teraz z alei serwisowej, więc udała się podcinka. No i przed nami jest tylko dwójka kierowców. Kamil Komoń oraz Piotrek Stachulec, czyli z P20 już jesteśmy na P3. No i nawet z szansą na P2, bo Piotrek Stachulec raczej jest tutaj nieosiągalny, ale Kamil Komoń jak najbardziej, on ma bardziej użyte opony od nas, więc powinniśmy zbliżać się z okrążenia na okrążenie. Piotrek Stachulec zjechał okrążenie po nas, więc on będzie miał przewagę opon, więc ciężko będzie tutaj zniwelować przewagę, on prawdopodobnie nam ucieknie. I to jest okrążenie, na którym zrobię swoje najszybsze okrążenie w tym wyścigu. Korzystałem z systemu DRS na prostej startowej, wyprzedzając Żubrowskiego i teraz też wykorzystuję moją całą baterię do tego, aby mieć pewność, że to będzie najlepsze okrążenie w tej sesji, najlepsze okrążenie w wyścigu. Jeszcze na wyjeździe na prostą startową wykorzystuję maksymalnie baterię i jest to najlepszy czas tego wyścigu, minuta 14.0, co daje mi aktualnie przewagę mniej więcej 0,6 nad drugim zawodnikiem. No i przechodzimy do okrążenia numer 33. W końcu dogoniliśmy Kamila Komonia, odrabialiśmy do niego około pół sekundy na okrążeniu. Piotrek Stachulec nam odjeżdżał około 0,2 na okrążeniu 3, no i zbudował sobie przewagę 6 sekund, ale w tym momencie skupiamy się na Kamilu, na drugim miejscu w tym wyścigu, więc naprawdę jeśli teraz wyprzedzimy Kamila, no to będzie mega sztos z P20 na P2. Teraz wyjechaliśmy na prostą startową, tutaj <laughs> Kamil Komoń próbował zerwać slipstream, ale za mocno to zrobił, wytracił za dużo prędkości i dzięki temu bez problemu lądujemy na drugim miejscu po starcie, jeszcze raz przypomnę, z P20. No cóż to jest za fantastyczny comeback w naszym wykonaniu. Naprawdę wszystko świetnie tutaj się ułożyło w tym wyścigu. No i szkoda, że brakuje tej wisienki na torcie, że nie udało się tutaj Piotrka Stachulca dogonić, bo już jesteśmy na ostatnim okrążeniu. No nie dało rady, miał przewagę tempa na koniec tego wyścigu, miał świeższe opony. No i wyjeżdżamy na prostą startową i kończymy Grand Prix Meksyku na drugim miejscu.
Ale i tak GG to
Piotrek Stachulec zdobywa wicemistrzostwo dzięki temu zwycięstwu. No ja niestety muszę spasować.
tym drugim miejscem i będę trzeci ostatecznie w klasyfikacji generalnej, no bo musiałbym wygrać, a Piotrek Stachulec, nie wiem, by musiał mniej tam punktu zdobyć, więc no ciężko byłoby tutaj wicemistrzostwo tutaj wygrać, no ale jest jak jest.
P20 to P2. Yeah. Thank you very much.
Jestem oczywiście bardzo zadowolony z tego wyniku, jaki osiągnąłem w tym wyścigu, czyli start z P20, kończę zawody na P2.
Wow. P20 to P2. See the next day.
No i tyle, jeśli chodzi o PFS-a. Jesteśmy na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej. Zostało tylko Grand Prix Brazylii, które pojedziemy oczywiście już na takim lajcie, ale oczywiście też dam z siebie wszystko, jak to w każdym wyścigu.
That was so risky.
No i tak to właśnie wszystko się ułożyło w tym sezonie.
This risk didn't pay off in USA, where I wanted to overtake Slightly, but 3 on 1.
Mogło być oczywiście o wiele lepiej, bo wiele błędów takich popełniłem na przestrzeni całego sezonu, też wiele takich pechowych sytuacji.
3 advance. No manewr, kurde, powiem wam, no wiecie, albo wyjdzie, albo nie.
No ale cóż, takie są wyścigi.
Bo potem się skończy naprawdę tragicznie, a skończyło się zajebiście.
Gratuluję Tomkowi Poradziszowi, gratuluję Piotrkowi Stachulcowi za wicemistrzostwo. Ja kończę trzeci, to też jest dobra pozycja. Troszeczkę pieniążków <laughs> tam przygarnę ze sponsorów i jakieś nagrody, także nie jest źle, jestem zadowolony. No i dziękuję wam przede wszystkim, widzowie, za wsparcie na przestrzeni tego całego sezonu na Twitchu oraz tutaj na YouTubie w komentarzach, także motywujecie mnie dalej do dalszego wrzucania filmików.
3 otwarte. Ja nie myślę o żadnych e-sportach, ja nie dla mnie. Ale po prostu chodzi mi o siedzenie w temacie.
Przepraszam, że dopiero teraz w piątek wrzucam filmik z PFS-a, no ale niestety przez cały tydzień byłem zajęty montowaniem filmów weselnych, bo to jest aktualnie moja główna praca na przestrzeni tak właśnie tygodnia.
To jest mój zawód karier. Warto to rozwijać, bo cały czas ten sim racing się trochę tam powiększa, no nie?
No i tyle, no. Będę teraz starał się więcej tego robić, więcej skupić się na F1, szczególnie w momencie, kiedy wyjdzie nowa gra.
Właśnie teraz mam tak mało czasu. Dokładnie, Sasza. Zysk, nie?
To jest ten moment, w którym wesela idą na drugie tory, Formuła 1 będzie najważniejsza, bo wtedy będzie boom na F1, także mniej więcej w połowie lipca szykujcie się na dużo materiałów tutaj na YouTubie oraz częstsze streamy na Twitchu.
Pozdrawiam. No bo
Także jeśli spodobał Ci się materiał, daj łapkę w górę.
no dlatego <laughs>
No i widzimy się w następnych materiałach. Hej!